Nie wiem, jak to było, ale czuję, że świat kręci się wokoło i tak mi jest wesoło. <laughs> Chcę do domu wrócić, a to tłum się drze. To skandal, ona się na nogach trzyma źle.
Na razie wygląda to cudownie.
Gdzie nocy tej się zjawię, wszędzie prawie słyszę słowa te. Ta mała piła dziś i jest stawiona, jest taka senna, ach, rozanielona, rozkoszny szmerek w pijanej główce ma.
Ziółka działają, Lucynko!
Więc jak cukierek usteczka swoje wszystkim da. Ta mała piła dziś jest stawiona, jest taka senna, ach, rozanielona. Czy ją rozpalił żar? Kto jej starł puder z lic? Ta mała piła dziś <laughs> i nie wie nic. Już pamiętam teraz, bo to było tak. Urządził Jurek bitkę, zaprosił nas na rybkę.
Piosenka aktorska. Trudno jest ocenić.
Ja Stachowi całe wino wprost na frak, a potem
Kabaret, kabaret.
Odwracamy się!
zapomniałam co i gdzie i jak.
I to przedwojenny, przedwojenny.
A potem jaśnej słodszy plus trzy oczy, na miłości znak, ta mała piła dziś i jest stawiona. Kto nie chce wierzyć mi, niech się przekona. Rozkoszny szmerek pijany <laughs> więc jak cukierek usteczka swoje wszystkim da.
Flagi w górę! Odwracajcie się!
Ta mała piła dziś i jest stawiona. Tak jest taka senna, rozanielona. Czy ją rozpali żarek, to jest star puder z lic. Ta mała piła dziś i nie wie nic. Ta mała piła dziś i nie wie nic, a nic.
Ojej!